Oczywiście nie jest to profesjonalna komora lakiernicza, ale plastik jest zapodkładowany, jest odtłuszczony, więc bez przesady. Mam to tylko przesprejować. Przy stanie tego samochodu, tego dachu, tej maski, to, to lusterko ważne, żeby nie było połamane. To już i tak będzie szczyt marzeń. Żeby dobrać prawidłowy kod lakieru, sprawdziłem tabliczkę, która jest w bagażniku i zamówiłem taki jak trzeba. Krótkie, płynne ruchy i ważne jest to, żeby nie za dużo tego lakieru nałożyć, bo wtedy spłynie i będzie widać zacieki. A tak to myślę, że wyszło bardzo dobrze. Wyschnie, druga warstwa, wyschnie, trzecia warstwa i wystarczy. Będzie bardzo ładny lakier i efekt. Lakier plus obudowa lusterka, łącznie wydałem sto pięćdziesiąt złotych, a wszystko wygląda dużo lepiej.
Pompka zamka kosztowała dwie dychy mniej, czyli sto trzydzieści.
Kostka, przewód powietrza wpięte. I dobra. Wymiana pompki jest bardzo łatwa. Wpiąć kostkę, podpiąć wężyk ciśnienia i już. I sprawdzimy. Samochód jest otwarty. Słychać, jak pracuje pompka, ale najważniejsze jest to, że widać, że wszystkie dynksy od otwierania i zamykania ruszają się. Jest zrobione, działa i mogę powiedzieć, wszystko sprawne. Wygląda jak nowe, bo <laughs> jest nowe, ale najważniejsze, że nie razi. I bardzo dobrze. Wygląda dużo lepiej.